Dzień dobry, Jarek Rabenda, to znowu ja. Dzisiaj mam dla Was dwie bardzo optymistyczne e, propozycje, e, wesołe. E, chciałbym, żebyście się nimi zainteresowali. Pierwsza to Romain Rolland, Colas Breugnon. To nie jest nowa rzecz. To jest książka, która powstała dawno, dawno temu, e, blisko wiek. Colas Breugnon, otóż Huncwot, nierób, e, sarmata, jakbyśmy powiedzieli u nas. Wędruje sobie przez życie pod rękę z Bachusem z jednej strony, a z drugiej z afirmacją życia, taką bezkrytyczną zupełnie. Spadają na niego różne nieszczęścia gdzieś tam w drugiej części. Pali mu się dom, umiera mu żona, która zresztą wyzywa go przez cały <laughs> czas, bo nie znosi tego, że on znika na dzień, dwa, trzy, bo postanowił sobie poleżeć na łące na przykład i popatrzeć w chmury, oczywiście przy winie. Człowiek wędruje przez życie zachwycony tym życiem, kochający to życie, w zamian życie kocha jego. I mimo tego, że czasem go doświadcza, to jednak gdzieś na końcu zawsze go nagradza. Polecam serdecznie Colas Breugnon. Rzecz pisana trochę dzisiaj trudnym językiem może, bo no takim rabelesowskim, to znaczy takim rubaszno-przaśnym. No ale taki jest ten bohater, no to jak to ma być napisane? No tylko tak. Cudowna rzecz. Na każdej stronie będziecie się uśmiechać, a czasem śmiać po prostu. Colas Breugnon, Romain Rolland. A jeśli byście nie chcieli czytać, to serdecznie polecam wam film. Zastanawiałem się, jaki film dobrać do takiej, do takiej książki. Żeby był tak samo, żeby niósł taki sam pozytywny przekaz. I znalazłem. Polecam wam serdecznie film, trochę dzisiaj zapomniany, a niesłusznie. Nazywa się Bagdad Cafe. Cudowne arcydzieło, kiedyś obsypane nagrodami pod koniec lat osiemdziesiątych. Widziałem go w kinie studyjnym pierwszy raz. Zaczyna się genialnie. Albowiem dwójka dojrzałych ludzi w średnim wieku z Bawarii niemieckiej jedzie turystycznie do Stanów Zjednoczonych. Chcą zobaczyć Las Vegas. Po drodze w samochodzie słuchają marszy niemieckich, więc już jest nieźle. Ale oczywiście kłócą się zajadle, no bo jakoś nie, nie, nie potrafią się już dogadać. No, życie spędzili ze sobą i nie jest dobrze. W efekcie kolejnej kłótni pan mąż zostawia swoją żonę na pustyni, wystawia jej termos i walizkę i odjeżdża.
Ta kobieta w obcasach, w żakiecie oczywiście z wypełnieniem i wędruje przez tę pustynię w kapelusiku, to nie najwygodniejszy strój, upalną, i trafia do miejsca, które się nazywa Bagdad Cafe, więc pyta, gdzie jest centrum. Okazuje się, że nie ma żadnego centrum, że to jedyne miejsce w promieniu kilkuset kilometrów, gdzie w ogóle cokolwiek jest. Miejsce, o którym świat zapomniał zupełnie. Miejsce, którym dowodzi Brenda, czarnoskóra dama, gdzieś koło czterdziestki powiedzmy, która też ma kryzys małżeński, więc wygania swojego męża nieroba. Zostaje sama, prowadzi tam motel i bar o nazwie Bagdad Cafe. Motel to duże słowo, tam jest kilka pokoi. Bar to duże słowo, bo tam jest kilka stolików. Kawy nie ma, bo się zepsuł ekspres. Na rozdezelowanym pianinku gra jej syn, który już ma dziecko, chociaż ma nie, nie ma jeszcze dwudziestu lat. Próbuje nieustannie ćwiczyć Bacha, więc jest <laughs> z tym pewien problem. Odstrasza klientów, krótko mówiąc. Ma też córkę Brenda, która córkę jeszcze młodszą, która ciągle znika z jakimiś motocyklistami. W tym, za przeproszeniem, motelu mieszka też jakiś facet o nazwisku Fox, o ile pamiętam, Jack Palance go gra świetnie, który się przedstawia, że jest, no, z Hollywood. Tak, owszem, jest z Hollywood, tyle że on tam malował dekoracje. Jest jakaś pani, którą uwielbiają kierowcy yy, tirów, bo ona im bardzo dobrze robi tatuaże. Może coś jeszcze, nie wiem. To nie do końca wiadomo, co ona tam robi. W każdym razie do takiego miejsca trafia nasza główna bohaterka Jasmin. Ona tam trafia z nie swoją walizką, jak się okazało, bo mąż wystawił jej swoją, więc ona nie ma nic. Jest w kompletnie idiotycznym, pustym miejscu, które, o którym świat zapomniał, a dalej jest tylko lepiej. Filmu z większym ładunkiem pozytywnej energii i pięknej muzyki nie znajdziecie. Bagdad Cafe, chyba osiemdziesiąty siódmy rok. Film obsypany nagrodami, serdecznie polecam. Jeszcze jedno, co przyciąga do niego od razu, to muzyka, bo on się zaczyna od takiej pieśni, którą wszyscy znacie, ale nie wszyscy ją pamiętają po tytule Calling You. Jevetta Steele śpiewa. Potem śpiewa Barbra Streisand i wielu innych wykonawców, lepiej lub gorzej. <clears throat> Ale to wykonanie jest jedyne w swoim rodzaju.
I'm calling you. Can you hear me? Tak, jakoś tak mniej więcej brzmi. Cudowne. I ten motyw toczy się przez cały film, przez cały film. E, Bagdad Cafe. Pamiętajcie, obejrzyjcie cały czas z podkową taką uśmiechniętą. Na pewno będziecie to oglądać, bo to dzieło, w którym pada mało słów, ale jest cudowne. No i do zobaczenia.